Cześć kochani! Witamy Was dzisiaj w przepięknym Wrocławiu, na którym spędzamy z Maksem wakacje, a ponieważ Radek tutaj na co dzień urzęduje, to chcieliśmy dla Was zrobić specjalny odcinek mukbang
Dzień dobry.
Wyjazdowy.
wyjazdowy, gdzie opowiemy o miejscach, które warto tutaj zobaczyć i zwiedzić. I przy okazji, co warto zjeść w tym Wrocławiu też.
Tak, i będziemy dzisiaj jeść sushi z mojej ulubionej restauracji. Nazywa się Hoshi Sushi. Ma różne pyszne kawałeczki.
Tak, zdecydowanie wyglądają pysznie.
Będziemy je wsuwać.
Tak, wyglądają świetnie.
Nasz wyjazd zaczął się bardzo fajnie, ponieważ pierwszego dnia poszłam od razu zrobić tatuaż, ten oto tutaj piękny.
Właśnie, tatuaż.
Tatuaż nowy, proszę bardzo, piękna róża, oto ona.
Teraz jest chwila dla tatuażu.
Chwila dla tatuażu, bardzo dziękuję Angeli. Tutaj zobaczycie jej Instagram, żebyście mogli zobaczyć, jakie ma wspaniałe prace i warto do niej zajrzeć może na tatuaż albo zamówić sobie u niej ilustrację, bo jest ilustratorką i naprawdę robi cudowne rzeczy. Ale tak, to był pierwszy dzień naszego wyjazdu, tatuowanie, a teraz dzisiaj się zaczyna już prawdziwy, prawdziwy wywczas, wakacyjki.
Czas prawdziwych czasowiczów. Mhm.
Tak.
Tak,
Czyli jedzenie i wino.
jedzenie, winko, zwiedzanko i wygrzewanie się na tarasie.
No, to miejsce w ogóle jest przecudowne. Ja się relaksuję po prostu w swoim mieście na nowo.
No, widzisz, takie niby tutaj, a jeszcze jednak na wczasach, trochę jakby w Hiszpanii, a jednak we Wrocławiu.
Niby u siebie, ale jednak na wczasach jestem. Trochę tak.
To co, od czego proponujesz zacząć tutaj tą ucztę, zwiedzanie
Zwiedzanie.
Zwiedzanie sushi proponuję od czego tak naprawdę chcecie.
tych talerzy?
Wszystko jest pyszne. Prawie wszystko jadłem chyba.
Tego jeszcze nie próbowałam nigdy, więc ja to chętnie
Ja chyba też nie.
To jest nigiri z tamago.
spróbuję.
To jest ten taki trochę słodki omlet.
O.
Japoński. Chyba japoński. Jeżeli nie, to proszę mnie poprawić w komentarzu, ale wydaje mi się, że jest to japońskie.
To też chcę spróbować.
Jest dobre mega.
W sumie.
I to się je razem z sosikiem sojowym?
Si.
Dobrze, to my mamy sosiki w filiżaneczkach, bo
A może odstawię. Ale jakich słodkich.
nie mamy tutaj pojemniczków na sosy, więc mamy filiżanki.
Tak radzimy sobie jak możemy.
Każdy orze jak może.
Każdy orze jak może.
Mhm.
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 Mniam, mniam.
Ania przemówiła, państwo to słyszeli, powiedziała mhm.
Nie powiedziałem niam niam. To jeszcze lepiej.
Jeszcze lepiej, jak mniam mniam to już w ogóle. Dobra, moi drodzy, jako że jesteście trochę gośćmi u mnie,
Jesteśmy gośćmi u siebie nawzajem, w sumie my w twoim mieście.
Trochę nie. Ej, faktycznie. Wy we Wrocławiu, ja u was tutaj w mieszkaniu.
No.
Także tak się gościmy właśnie. No to myślę, że wypadałoby wręcz powiedzieć, co warto zobaczyć. Bo jesteście na tydzień, prawda? Na tydzień.
Tak, na tydzień.
No to myślę, że tydzień we Wrocławiu to jest taki bardzo spoko czas, żeby bez żadnego pośpiechu, bez żadnej presji sobie zobaczyć te najważniejsze, ciekawe rzeczy. No, moim zdaniem pierwsza i najważniejsza rzecz we Wrocławiu to jest zoo.
Zoo.
To na jutro planujemy.
Właśnie.
Macie w planach zoo, bardzo dobrze.
Tak.
Afrykarium. Cudowne w ogóle miejsce, super zwierzęta.
Czy to Afrykarium jest takie jak trochę oceanarium? Bo byłam na stronie Afrykarium, ale tam niestety nie ma żadnych zdjęć. W sensie na stronie Zoo Wrocławskiego.
Wrocławskiego Afrykarium?
Tak, nie ma.
Więc dla mnie to będzie taka trochę niespodzianka, bo...
To może ja nie będę zdradzać za dużo.
No ja widziałem tylko jak...
No nie, no mów,
No mów.
No co, takie spoilery porobić?
mów, co tam?
No tak, żeby nasi...
Nie, Afrykarium to jest bardzo duży budynek. Wygląda w ogóle jak jakiś ogromny wieloryb na środku. W sensie jest bardzo, nie że brzydki, ale taki <laughs> bardzo futurystyczny.
Niezgrabny.
On jest takim klocem czarnym, prostokątnym.
Okej. I jest w środku zoo?
Jest pośrodku zoo, gdzieś tam koło lwów, z tego co pamiętam. Tam jest jakby strefa rybek i w ogóle stworzeń morskich.
Mhm.
Ale są też zwierzęta, które nie pływają. Są też zwierzęta, które trochę pływają, a trochę są na lądzie. Są foki.
Mm.
I chyba jakiś czas temu, nie pamiętam ile dokładnie, ale na pewno w tym roku urodził się mały manat. I sobie tam pływa.
Ojejku.
Jak ja byłem ostatnio, to on już był...
Manat to inaczej krowa morska chyba, nie?
Tak, tak.
No.
Krowa morska, ale nie muczy, nie wiem czemu.
<laughs> Bez sensu.
Bez sensu taka krowa.
Może pod wodą, a my tego nie słyszymy.
A może nie słyszymy faktycznie.
No.
Są hipcie.
A wiesz, czego na pewno nie ma? Dziobaków, bo dziobaki żyją tylko w Australii i nie można ich nigdzie indziej zobaczyć. Dlatego kiedyś będziemy musieli pojechać całą śmietanką do Australii zobaczyć dziobaki.
Dlatego musicie dużo oglądać i udostępniać znajomym nasze filmiki, żeby nas było stać na podróż do Australii.
Tak. A później pojedziemy przytulać pandy w Chinach.
Mhm.
Tak. Ja nie wiem czemu, nie wiem, z czego to wynika, ale zawsze jak ktoś do mnie przyjeżdża i chce, żebym coś mu pokazał, gdzieś żebyśmy poszli i tak dalej, zobaczyć Wrocław, coś tam ciekawego zobaczyć. Nie wiem skąd to wynika, ale zawsze mam tak, że biorę te osoby na spacer, przez Ostrów Tumski cały przechodzimy.
Ostrów
Ostrów
Ostrów.
Tumski.
Tumski to dzielnica Wrocławia?
To jest... Ja nawet nie wiem, co to jest. To się tak nazywa i jakby zostawmy to tak. Ja naprawdę nie wiem, czy to jest dzielnica, czy to jest wyspa, to to chyba nie jest. Czy jest?
Nie wiem.
Jak ktoś jest z Wrocławia, to proszę mi napisać, czy Ostrów Tumski jest wyspą.
Czym jest Ostrów Tumski?
Czym jest Ostrów Tumski? To jest moje pytanie.
Zagadka tysiąclecia.
W każdym razie, tam są bardzo ładne, tam jest w ogóle strasznie dużo kościołów. Pan biskup tam mieszka.
I w ogóle to jest taka, tam jest też Wydział Teologii i w ogóle Uniwersytetu Wrocławskiego, więc to jest takie bardzo religijne miejsce, ale też bardzo uduchowione, ale jest bardzo ładne, bardzo dużo zabytków i w ogóle bardzo ładny jest tam ten deptak, są drzewka i w ogóle.
Mhm. Uduchowione.
Przechodzi się potem przez most Zakochanych, na którym kiedyś było strasznie dużo kłódek, ale już ich nie ma, bo robili, oni chyba
Zdjęli.
Tak.
cały ten most remontowali, bo było za ciężko.
Ale to zniszczyli tutaj niezniszczalność miłości.
Po prostu myślę, że wtedy jak był ten remont i zdjęli te kłódki wszystkie, to tego dnia te wszystkie związki się rozpadły.
Zdjęli kłódki. No ja też tak myślę.
Musiało tak być.
Nie mogło być inaczej.
Dlatego my nigdy kłódki nie zostawimy.
Aha.
No i się idzie tym mostem i potem się przechodzi przez taką trochę nudniejszą część, ale dochodzi się do rynku. Rynek w ogóle w Wrocławiu jest bardzo piękny, kocham rynek wrocławski. I jak już jesteśmy w rynku, no to z rynku jest już krótka droga na neony wrocławskie. Ja odkryłem jakoś, już wiedziałem o tym miejscu, jak tu mieszkałem, ale wcześniej byłem często we Wrocławiu i jakimś cudem nigdy tam nie trafiłem.
Mhm.
Gdzieś zobaczyłem zdjęcie chyba u kogoś na Instagramie i mówię, gdzie to jest? I się okazało, że to tutaj, pod ręką. I to tak całkiem blisko centrum. A wchodzi się tak niepozornie po prostu w kamienicę i się jest nagle. Nawet się nie spodziewasz i jesteś. Dzień dobry w moim ulubionym miejscu we Wrocławiu.
Ale tu ładnie.
Cudowne miejsce. Ja mam takie poczucie w ogóle, że Wrocław, jakby porównując Wrocław do innych większych miast, na przykład takiej Warszawy i tak dalej, to Wrocław jest bardzo takim miastem, gdzie tutaj ludzie sobie po prostu chillują bombę. W sensie tutaj nikt się nigdzie nie śpieszy. Na każdym miejscu ludzie sobie siedzą w barze, albo na kawce, albo po prostu tak sobie...
A to właśnie to samo lubię w Łodzi bardzo. W Łodzi jest podobny klimat.
Tak. Mhm.
Wydaje mi się, że w stolicy tak mają, że wszyscy się śpieszą.
Zwłaszcza na Piotrkowskiej. Na Piotrkowskiej jak się idzie, to tam masz takie wrażenie, że w sumie to ludzie... Czas nie ma dla nich znaczenia, po prostu sobie siedzą i spędzają czas z innymi.
Ale o Łodzi opowiemy wam innym razem.
Właśnie, to nie jest odcinek o Łodzi, okej?
To jest odcinek o Wrocławiu.
Jesteśmy u mnie we Wrocławiu.
A co słyszałeś o tym Muzeum Wody, co jest we Wrocławiu?
No, to jest miejsce, do którego Max bardzo chce iść i wybieramy się też tam.
Tak.
Właśnie, to się nazywa Hydropolis. Nigdy w życiu tam nie byłem. Szkoda, bo słyszałem bardzo dużo opinii, że jest super i w ogóle ekstra i mega. I to jest takie miejsce, że tam można iść sobie z dzieckiem, tam może iść cała rodzina i każdy jakby będzie się dobrze bawił, nikogo to nie będzie nudzić. A ja to i tak mówię z opowieści, bo mnie tam nie było jeszcze.
Trzeba to zmienić, Radku.
Ale no jest bardzo dużo o wodzie i to nie jest tak tylko o wodzie takiej z kranu, tylko ogólnie tak o wodzie globalnie i o wodzie, jakie ma znaczenie dla życia. Jest to bardzo edukacyjne, ale w bardzo ciekawy sposób. I żałuję, że tam jeszcze mnie nie było niestety, no ale może się w końcu wybiorę kiedyś tam.
Ogólnie na Instagramie często widuję zdjęcia z takich fashion, z takiego jakby lustrzanej rzeźby. Jest taka jakaś lustrzana rzeźba tu we Wrocławiu.
Tam chyba w ogóle Marcin miał sesję.
Tak.
Jest.
Marcin Chowaniak miał sesję przy tej...
I ona jest praktycznie na trasie tego spaceru. W ogóle wszystkie najciekawsze miejsca są na trasie mojego spaceru. Widzicie, ja nieświadomie zrobiłem super wycieczkę po Wrocławiu, super tour. Ja chyba zacznę tą trasę sprzedawać po prostu w biurze podróży.
Zacznij.
Biuro podróży Radek po Wrocławiu. Zapraszam. Zapisy otwarte.
Nasionka wrocławskie.
Nasionka wrocławskie, no nie wytrzymam. No, także tak, ta rzeźba jest. W ogóle ta rzeźba jest bardzo blisko, właściwie obok Wyspy Słodowej.
Mhm.
Tak jakby ja usłyszałem jakąś historię, że to w ogóle nie ma nic wspólnego z takim słodem.
Takim do piwa.
Właśnie, chyba właśnie nie.
Mhm.
Ale nie pamiętam dokładnie, bo to było dawno. W każdym razie obecnie ta wyspa ma bardzo dużo wspólnego z piwem, bo tam po prostu chodzi się, tak, ale sobie tam w ogóle są nieraz takie imprezy, jak się idzie wieczorem, ludzie tańczą, jakąś makarenę po prostu.
Pije się piwo.
Dzieją się rzeczy.
Pół wyspy tańczy.
Ja bym zatańczyła makarenę.
Jest bardzo dużo ludzi. Albo ten taki taniec, co się tańczy tak w parach i tak się przeskakuje, obraca.
A serechę? A nie. <laughs>
Belgijkę, o, Belgijkę ostatnio tańczyli, jak byłem. No i tam po prostu sobie siedzisz, możesz na ławeczce, możesz na trawce, możesz na kocyku, piknik sobie zrobić. Siedzisz, masz spokój, rzeka płynie.
Mam nadzieję, że starczy nam dni na te wszystkie wspaniałe miejsca.
Jest super. O, ja jeszcze bardzo lubię Muzeum Narodowe we Wrocławiu.
Mhm.
Tam w ogóle w któreś dni jest za darmo, nie pamiętam dokładnie w który, ale w któreś jest, nie wiem, bo to różnie, nieraz są w czwartki, ale no wiem, że jest super i są bardzo fajne wystawy, bardzo ładne obrazy i można sobie spędzić super czas.
Pewnie w poniedziałki, bo w większości...
W ogóle sam budynek jest piękny, bo jest cały praktycznie porośnięty bluszczem.
Ojej. Ale tu w ogóle Wrocław jest bardzo porośnięty bluszczem.
I ostatnio porośnięty bluszczem.
Tak.
No, mam wrażenie, że tu ludzie chyba lubili bluszcz kiedyś i po prostu sobie tak puścili po ścianach.
No i super, bo pięknie to wygląda.
I dalej zostawili.
Wszędzie jest bluszcz.
No, a jeszcze ten budynek, w ogóle ostatnio byłem też na przejażdżce ze znajomymi jakoś tak praktycznie już w nocy. Gdzieś tam właśnie tą naszą trasą, moją trasą poszliśmy się przejść. I właśnie to muzeum wyglądało stamtąd, jeszcze była pełnia księżyca w ogóle, jak jakieś zamczysko Drakuli.
Ojej. Super!
Mam gdzieś zdjęcie, to wam mogę tam gdzieś podesłać i wstawicie tutaj zamczysko Drakuli nocą.
Zamczysko Drakuli we Wrocławiu, proszę bardzo. To już nie Transylwania, to Wrocław.
To Wrocław, proszę Państwa.
Tu jest teraz Zagłębie Wampirzy.
A, no i co jeszcze? Z takich bardziej rozrywkowych miejsc, no to aquapark, jak lubicie, to aquapark jest super, bo zrobili tam saunarium. To jest całkiem osobne miejsce.
Właśnie słyszeli.
Wygląda, jak się tam wchodzi, po prostu jak jakiś taki rajski ogród. Jest fontanna, jakieś posągi, w ogóle część jest na zewnątrz, na dworze tych saun są takie chaty wielkie, drewniane i się wchodzi. Jezus, byłem w jednej, tam było jakieś 100 stopni, myślałem, że się roztopię, ale było cudownie.
Ja kocham saunę.
Ale moja ulubiona sauna tam to jest sauna parowa, gdzie po prostu wilgoć jest maksymalna. Nie widzisz ludzi, bo jest taka para wodna. Cudownie. A, no i jeszcze mi się przypomina cały czas coś nowego.
To dobrze.
We Wrocławiu, jako że jesteśmy miastem, które leży, powiedziałbym nad Odrą, ale ono leży praktycznie na Odrze. To jest miasto po prostu 100 mostów. To chyba nie jest kłamstwo, nigdy nie policzyłem, ale jest ich tutaj mega dużo. Niektóre są ładniejsze, niektóre brzydsze, ale ogólnie mamy dużo mostów.
Ja wczoraj 3 spotkałem podczas spaceru.
I przez to mamy bardzo dużo beach barów różnych fajnych.
O!
I są super takie miejsca.
Beach barów.
Beach barów. Mamy beach bary, są beache wodne.
Bicze wodne.
Nie, ale ogólnie jest bardzo super. A jeszcze na tych neonach, oprócz tego, że możecie sobie obejrzeć piękne neony wieczorem, no bo wieczorem świecą, bo w dzień po co iść, nie? Tam są bardzo super knajpki, restauracje, bary.
Można spotkać tam drag queen.
Tak, są super eventy dragowe, ale też różne inne. Na przykład ostatnio były jakieś imprezy z cyklu Free Britney. Jakieś tam hity lat 80. czasami się pojawiają. Ogólnie najczęściej są to dragi, bo dragi są mniej więcej co tydzień praktycznie. Ale w ogóle są karaoke jest. Czwartki bodajże. To jutro.
Wiadomo, my lubimy karaoke.
Karaoke. Jest karaoke. Są też, jak ostatnio jak byłem na karaoke, to były też jakieś konkursiki nawet. No, fajnie.
To co, Ania, jutro na karaoke idziesz?
A będziesz śpiewał?
Nie.
No to bez sensu.
Bez sensu.
Jak będę sama śpiewać, to nie będzie aż tak fajnie.
No ale ja...
Jak będzie klaskał.
<laughs>
Tak. Ja się nadaję do chórku Rubika.
Ja nie wiem, czy ja powiedziałem, miejsce w ogóle nazywa się Surowiec, przepraszam.
Surowiec.
Surowiec.
Pozdrawiamy Surowiec.
Super miejsce, pozdrawiam Surowiec, pozdrawiam Kisses.
Jeśli wy jesteście z Wrocławia i chcielibyście powiedzieć o jakichś innych miejscach, które też warto zobaczyć, odwiedzić, to koniecznie napiszcie o tym w komentarzu.
Właśnie, bo ja tu mieszkam i może ja sobie nie zdaję z czegoś sprawę, a gdzieś tutaj koło mnie jest jakieś super
No.
Jakaś perełka.
miejsce, o którym nie wiem.
Uratujecie imprezowe życie Radka. Jeszcze bardziej ubogacicie, tak.
Nie, ubogacicie.
Well,
No. <laughs>
Nie wiemy, czy uratuje się Radka w ten sposób, ale...
No, z tym może być różnie. Ale Radek ma doświadczenie z shotami, jak wiecie, z Mario Kart, więc no.
ja już jestem niezniszczalny, jakby po tych obrzydliwych shotach w Mario Kart mnie nic nie stanie już zniszczyć.
Wszystko przeżyje. I koniecznie dajcie znać, czy Wam się podobało. Kliknijcie łapkę w górę, dzwoneczek i subskrypcję.
Łapkę w górę i subskrypcję.
A my mówimy Wam do widzenia, do zobaczenia i papa. I odwiedzajcie nasze wszystkie socjale. Radek Czekański, Porcelanowa, M. Ciechomski, Śmietanka Towarzyska.
I śmietanka Towarzyska.
Pa, pa!
Pa, pa!
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Albo we Wrocławiu.
We Wrocławiu. Albo gdzie indziej.